Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Mass Effecta. Kurde, już myślałem, że nie uda mi się go nagrać, naprawdę. Już się bałem, że będę musiał przestać nagrywać. A tak, nieregularność mojego nagrywania. <clears throat> Jeśli o to chodzi. A wszystko wynika z charakteru pracy, którą wykonuję w tej chwili. Ostatnio się tak zdarzyło, że dwa tygodnie z rzędu, siedem dni w tygodniu, po dwanaście godzin dziennie. O, sidequest.
Excuse me, Commander Shepard.
Witamy!
You spare a moment. Commander Shepard, my name is Samesh Bhatia.
Pomijając sidequesty, spróbujemy dzisiaj oczernić Sarena.
Forgive the intrusion, but I have nowhere else to turn.
Ja chętnie ci pomogę, ziom!
It's no trouble. What can I do for you?
My wife was a Marine. She was in the two twelve on Eden Prime. I've requested that my wife's body be returned to me for cremation, but the military has refused my request.
Eee. Why?
Why did they refuse your request?
Poczekajcie chwilę.
There's got to be some reason.
I don't know. All I know is that they have declared it impossible for my wife to be returned to me.
Hmm. You know what?
We'll look into it.
Zajmę się tym, chłopie.
The man in charge of my case is Mister Bosker. When I last saw him, he was in the expensive bar over there. Thank you for your time.
Widziałem go w ekskluzywnym barze. No to pytasz!
I just want to give my wife a proper and the respect she deserves.
N F Z, nie? Kasy ściągają, a potem chyleją. Dobra, lecimy załatwić to. Saren nie zając, nie ucieknie. Czuję się zbyt pewny swego. No, drzwi! Widać, że to nie Gwiezdne Wojny. Pamiętacie drzwi w Gwiezdnych Wojnach? Psz! Psz! Ucinające nogi. O, jest.
My goodness, you're Commander Shepard.
<gasps> Mój Boże, kolejny gościu, co mnie zna.
Your ticket's made for quite a people in the diplomatic corps. Is there something I can do to assist you?
I hope so.
I'm here on behalf of Samesh Bhatia for his wife, Nirali.
Serviceman Nirali Bhatia died on Eden Prime, as Mister Bhatia no doubt told you. Her wounds are inconsistent with any type of weapon damage we've seen before.
Królik doświadczalny.
That is why her body is being held.
You think her body might be dangerous or contaminated?
No, Commander. Nirali Bhatia is not dangerous. Her body is in fact extremely valuable to the Alliance.
Matko boska, ludzie.
The tests we're conducting may lead to better defenses against Geth attacks. Respectfully, Serviceman Bhatia may save more lives in death than she did in life.
Uh, that's not fair.
I understand what you're trying to do, but holding the body is wrong.
Commander, you of all people should understand how far we must go to protect humanity.
Mm.
Not if we Lose our humanity in the process.
No właśnie.
I'm out there fighting to stop crap like this.
No właśnie.
All right, Commander. You win.
A, no właśnie, przy okazji tego dialogu powiem wam, co myślę o Mass Effectie jako takim.
It was hard enough refusing Mister Bhatia. I'm not going to risk an incident by refusing you. Tell Samesh that the body is being shipped back to Earth.
Podoba mi się dojrzałość poruszanych wątków, jak choćby tutaj, nie?
I'll go now to see to it myself.
Co można uznać za moralne, jakie zachowanie, jak daleko można się posunąć. I na tym polu Mass Effect jest super. Ale ma to wszystko jedną wadę. Banalnie łatwo było go, było go przekonać, no nie? Poszło o tak. To nie Deus Ex, gdzie każdy dialog był dosłownie potyczką na słowa i trzeba było bardzo ostrożnie dobierać opcje dialogowe. No. Mass Effect jest super, jeśli chodzi o poruszane tematy. Naprawdę. Porusza mnóstwo ważnych... O, dobierz słowo. <laughs> Chciałem być twórczy. Dobra, rozumiecie, o co chodzi, nie? Ale mimo wszystko robi to w sposób bardzo uproszczony, bardzo taki przystępny, tak?
Hello again, Commander. Has there been any word?
Aż za bardzo momentami. <clears throat>
I reminded Mister Bosker what we're fighting for.
Takie to patetyczne trochę po prostu.
Your wife is coming home.
Thank you.
Tematy dojrzałe, ale podane w taki pulpowy i patetyczny sposób.
I will return home and begin my preparations. It does not bring me happiness, but it may bring me peace. Goodbye, Commander.
Ale fajnie się strzela, nie? Dobra. Na strzelanie jeszcze przyjdzie pora. Co prawda obawiam się, że nie w tym odcinku. Eee, czekajcie, bo się chwilę zaplątałem. <clears throat> Potrzebna mi sala prezydium i wieża cytadeli. Idziemy oczernić gnoja. O, już jesteśmy. Eee, zagapiłem się. <laughs> Nie no, naprawdę. Dobra. La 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 la. O, kapitanie Anderson! Pan czekał!
Udina's presented the Quarian's evidence to the Council.
Mam nadzieję, że nie czekał pan zbyt długo.
Eden Prime was a major victory. The beacon has brought us one step closer to finding the conduit.
And one step closer to the return of the Reapers.
O, już, słysza, już słuchacie nagrania?
You wanted proof? There it is.
Fajnie, fajnie.
This evidence is irrefutable, Ambassador. Saren will be stripped of his Spectre status, and all efforts will be made to bring him in to answer for his crimes.
E, łatwo poszło.
I recognize the other voice, the one speaking with Saren.
Matriarch Benezia.
Who's she?
Matriarchs are powerful Asari who have entered the final stage of their lives. Revered for their wisdom and experience, they serve as guides and mentors to my people. Matriarch Benezia is a powerful biotic and she has many followers.
Jedi?
She will make a formidable ally to Saren.
I'm more interested in the Reapers. What do you know about them?
Only what was extracted from the Geth's memory core. The Reapers were an ancient race of machines that wiped out the Protheans. Then they vanished.
The Geth believe the Reapers are gods, and Saren is the prophet for their return.
Sekta maszyn.
We think the conduit is the key to bringing them back. Saren's searching for it. That's why he attacked Eden Prime.
Do we even know what this conduit is?
Not yet.
Saren thinks he can bring back the Reapers.
A...
That's bad enough.
Listen to what you're saying.
Dobra, co ja chciałem powiedzieć? Aha, chciałem ostrzec, że ten odcinek będzie krótszy niż wszystkie dotychczasowe Mass Effectowe odcinki.
Saren wants to bring back the machines that wiped out all life in the galaxy? Impossible. It has to be. Where did the Reapers go? Why did they vanish? How come we found no trace of their existence?
Nie wiem, nie wiem, co wam się bardziej podoba, czy krótkie odcinki, czy długie odcinki, dajcie znać ewentualnie w komentarzach.
If they were real, we'd have found something.
O. Uuu. <clears throat>
I tried to warn you about Saren, and you refused to face the truth. Don't make the same mistake again.
This is different. You proved Saren betrayed the Council. We all agree he's using the Geth to search for the conduit, but we don't really know why.
The Reapers are obviously just a myth, Commander. A convenient lie to cover Saren's true purpose. A legend he is using to bend the Geth to his will.
Tak, jasne. Hmm. Jak co by tu... Czy ja ich widziałem? Nie. Nieważne.
fifty thousand years ago, the Reapers wiped out all galactic civilization.
Galaktycz... Całą galaktyczną cywilizacją.
Saren finds the conduit. It will happen again.
Cywilizacją? Tak francuski słyszę tu.
Saren is a rogue agent on the run for his life. He no longer has the rights or resources of a Spectre.
I ta cywilizacja została destroyed.
The Council has stripped him of his position.
That is not good enough.
Jej!
You know he's hiding somewhere in the Traverse. Send your fleet!
O, wyślijcie flotę.
A fleet cannot track down one man.
No nie zdoła wytropić jednej osoby, ale rozwalić całą planetę, na której, na której ta osoba siedzi.
Citadel secure the entire region. Keep the Geth from attacking any more of our colonies.
Haha! Why not, nie?
Or we could trigger a war with the Terminus systems.
Po co gonić jedną osobę? Można rozwalić planetę.
We won't be dragged into a galactic confrontation over a few dozen human colonies.
Mm. Send me!
I can take Saren down.
The commander's right.
Send me!
There is a way to stop Saren that doesn't require fleets or armies.
I want to kill somebody.
No! It's too soon. Humanity is not ready for the responsibilities that come with joining the Spectres.
Jasne, jasne. Uuu.
You don't have to send a fleet into the Traverse, and the Ambassador gets his human Spectre.
Mhm.
Everybody's happy.
I tak mnie już wszyscy wykorzystują, więc wykorzystajcie mnie bardziej. Jest, use me.
Commander Shepard, step forward.
Nie rób tego. Nie rób tego, snajper odstrzeli ci głowę. Puh, headshot. Oczywiście wszyscy wiedzą, że akurat widmo jest wybierane, nie? Wszyscy dostali mentalny przekaz. Teraz robimy widmo.
It is the decision of the Council that you be granted all the powers and privileges of the Special Tactics and Reconnaissance Branch of the Citadel.
Spectres are not trained, but chosen. Individuals forged in the fire of service and battle. Those whose actions elevate them above the rank and file.
Tak, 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 tacy, tacy lepsiejsi, super zajebiści.
Spectres are an ideal, a symbol, the embodiment of courage, determination, and self-reliance.
A potem powstaje taki Saren.
They are the right hand of the Council, instruments of our will.
Mój Boże, prawa ręka Rady. Nie wiem, czy chcę być waszą lewą stopą, a co dopiero prawą ręką.
The Spectres bear a great burden. They are protectors of galactic peace, both our first and last line of defense. The safety of the galaxy is theirs to uphold.
You are the first human Spectre, Commander.
Kurwa, galaktyczny Power Ranger! Tak jest! Thank you.
Counselor.
Dostanę swojego smokozorda?
We're sending you into the Traverse after Saren.
Proszę.
He's a fugitive from justice, so you are authorized to use any means necessary to apprehend or eliminate him.
Chcę swojego smokozorda.
Any idea where to find him?
Ale się, ale się naczytacie, ludzie.
We will forward any relevant files to Ambassador Kadena.
Nie będę wam czytał tych dialogów, nie ma bata, nie jestem narratorem. Znaczy jestem, ale moja rola jest zupełnie inna.
This meeting of the Council is adjourned.
Naprawdę. Dajesz.
Congratulations, Commander.
We've got a lot of work to do, Shepard. You're going to need a ship, a crew, supplies.
You'll get access to special equipment and training now. You should go down to the C SEC Academy and speak to the Spectre Requisitions Officer.
Anderson, come with me. I'll need your help to set all this up.
Juhu! Idźcie sobie. Nie potrzebuję was. Nie lubię was. Znaczy Andersona może jeszcze lubię, ale tego polityka nie.
Bastard didn't even thank you.
O, właśnie. Dobry komentarz. Dlatego go lubię. Prosto z mostu. Eee.
He's got a lot on his mind. Come on.
Right behind you, Shepard.
A właśnie, przy okazji odblokowaliśmy skille, to wam pokażę. Mm, więc tak. Polecimy w urok. Mm, lubię być miły. <laughs> E, będę walił w karabiny szturmowe. Robienie ściany ognia to jest to, co lubię. Mm, oczywiście szkolenie szturmowe i szkolenie widma. To jeśli chodzi o Sheparda, jeśli, jeśli chodzi o całą resztę, no to pewnie jeszcze karabiny szturmowe, czy karabiny snajperskie. Szturmowe i snajperskie. Cała reszta niekoniecznie. Może jeśli starczy expa, to pancerz bojowy, ale zobaczymy jeszcze. Mm. Jeśli chodzi o... W sumie...
Mhm. Dobra, bo tu jedność się przydaje. Jeśli idzie o Rexa, no to oczywiście krogański czempion. Karabiny szturmowe, no na tym poziom, żeby odblokować strzelbę. Rex ze strzelbami wymiata. No, ale dwa punkty, nie jeden. Dziękuję. A jeśli idzie o Tali, no to deszyfracja, hakowanie. Takie pierdoły. Hakowanie S I. No. To tak, żebyście mieli obraz tego, w co będę szedł w Mass Effectie. Mhm. Czyli on rozwala, ona deszyfruje zamki, hakuje getów, a ja robię rozpierdol. Hmm. Znaczy razem z Rexem. No. Ja techniki różne znam i dlatego wygrywam. Ha, ha, ha. Admirale kocho... kocho... kocho...
No, I'm waiting to speak. Congratulations on becoming the first human Spectre, Commander.
Zbieramy sidequesty.
I'm certain you'll be up to the challenge.
Who are you? Że do, do mnie mówisz per ty.
Sorry, I don't think we've met.
My name is Admiral Kahoku.
Generale, admirale, czy będąc widmem ja mam wyższy stopień od niego?
Glad the Alliance got one of our own in with the Spectres. We need people like you to deal with our problems.
Chyba powinieneś mi zasalutować.
Is something wrong, Admiral?
Ziom, na kolana!
Being stonewalled by bureaucratic assholes.
I pięćdziesiąt pompek.
Nothing new. Maybe you can help me, Shepard. One of my recon teams was investigating some strange activity out in the Traverse.
Mhm.
We lost contact yesterday. Now I can't get clearance to check it out.
Mhm.
Suddenly it's a restricted area.
Mhm.
But that doesn't apply to you, Shepard.
Mhm.
Spectres can go anywhere they want. You could find out why my team dropped out of contact.
Mhm. Mhm. A, sorry, coś mówiłeś? Aha, dobra, w porządku, zgadzam się na wszystko.
I'll find them, Admiral.
<clears throat>
I appreciate that, Commander. I was running out of options.
Dobra.
I'm gonna stay here and see if I can find anything out through official channels. Won't hold my breath, though.
Zostaliśmy widmem. Mam ochotę przerwać w tym momencie nagrywanie.
I'll upload the info on where my team was last seen to your ship.
Nie wiem, co zrobić, gościu do mnie gada jednocześnie. Co ja miałem zrobić? Aha, e... miałem polecieć do siedziby S O C, Służby Ochrony Cytadeli, tak to, to jest, zdaje się. Służby Ochrony Cytadeli. No to lecimy, ziomy. Lecimy kogoś zdziwić. Dotarłeś do Akademii S O C. Gdzie mam pójść? Biura S O C. Y... Czekajcie, bo chyba się porąbałem. A, przydziały, nie. Zdemaskuj Sarena. Porozmawiaj z ambasadorem.
Doki. Aha, do doków, dobra. Dostaniemy przydział oraz statek. Winda. Powiedzcie coś do kamery. A, radio.
News, ExoGeni Corp is still denying reports that one of their survey teams has gone missing in the Hades Gamma Cluster. When asked why communication with the survey team was suddenly cut off last week, company officials refused to comment.
No. A, tu jest jeden fajny sidequest, to... Tak jak mówiłem, że sidequestów nie będę robił. Będę robił. Będę robił sidequesty, ale nie wszystkie. Nie będę robił tych... Nie będę robił większości tych, które wymagają latania po planetach i tak dalej. Może taki może zrobi jeden. Ale jeśli chodzi o takie już troszkę fabularyzowane sidequesty, takie ciekawsze, mm, no to będę je nagrywał, jejku, no. Szczególnie, że takie poboczne sidequesty mimo wszystko mają jakiś tam swój wydźwięk w fabule, nie? Nie będę ich całkiem olewał. Mamy tu jednego sidequesta, dostaniemy statek, to pójdziemy go zrobić, a następnym razem sobie polecimy gdzieś. Eee... <clears throat> Chwila, bo chyba się zgubiłem. Aha, tutaj. Tak? Dobrze mówię? Gabinet ambasadora. Tak, tutaj. Tyk, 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 tyk. Zaraz się okaże, że biegam bez celu i to wcale nie tutaj. Nie! Oczywiście, że to nie tu. Awina, kwatera główna S O C. Aha! To w drugą stronę. Sorry, ziomy. Eee, oczywiście tutaj nie ma korytarza. No, na tempo! Ting, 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 ting. Ciekawe, czy te kombinezony mają wbudowany, wbudowany odtwarzacz M P trzy. Hm? Chyba z tobą mam porozmawiać. Tak? Cicho. Cicho. Nie no, w dokach, kurwa. Nie tu! Boże, czemu ja tu przyszedłem? Z panem śmiesznym też można pogadać i w ogóle, ale... W skrócie, on nie lubi widm, ponieważ uważa, że mają za dużo uprawnienia. <laughs> Nie będę was zamęczał każdym dialogiem, jeśli się coś sprowadza do prostej idei, no to <clears throat> będę to pomijał. Szczególnie jeśli nie jest to dialog istotny fabularnie. Boże, tutaj! Winda do doków. Ja pierdolę. Pojechałem tamtąd. Powiedzcie coś do kamery. Rex. Złota myśl na dziś?
A Salarian excavation team has run into an unexpected problem after unearthing a Prothean dig site.
Nie, za dużo newsów. Za dużo newsów.
Hanar protesters have blockaded the dig site, claiming that artifacts of the Enkindlers, as the Hanar call them, should not be disturbed. The excavation team has appealed to Hanar representatives on the Citadel to reach a diplomatic solution.
O, nie nudzicie się. Ludzie. Sorry, no powiedziałem, że pokażę wam fabułę, nie? Teoretycznie mógłbym nie robić tego biegania, ale... Ale no. Ponudźcie się. No, cześć Udina. Gadaj. Dawaj statek.
I've got big news for you, Shepard. Captain Anderson is stepping down as commanding officer of the Normandy.
Eee.
The ship is yours now.
She's quick and quiet, and you know the crew. Perfect ship for a Spectre. Treat her well, Commander.
This isn't right. The Normandy belongs to you.
You needed your own ship. A Spectre can't answer to anyone but the Council. And it's time for me to step down.
Come clean with me, Captain.
Hmm.
You owe me that much.
<clears throat>
I was in your shoes twenty years ago, Shepard. They were considering me for the Spectres.
What happened?
I failed. I couldn't make the cut. It's not something I'm proud of. Ask me later and I'll tell you the whole story. For now, all you need to know is I was sent on a mission with Saren, and he made sure the Council rejected me. I had my shot. It came and went. Now you have a chance to make up for my mistakes.
I won't let you down, sir.
Saren's gone. Don't even try to find him.
No, a nie próbujcie go znaleźć. Oczywiście, że będę próbował go znaleźć.
But we know what he's after. The conduit. He's got his Geth scouting Earth looking for clues.
O, tak, jasne. Kanał, o którym nic nie wiemy, nie wiemy co to jest, będzie znaleźć łatwiej niż Sarena.
We had reports of Geth in the Feros system shortly before our comms pair dropped out of contact, and there have been sightings around Noveria.
No, logika wypowiedzi, nie? <clears throat>
Find out what Saren was after on Feros and Noveria. Maybe you can figure out where the conduit is before he does.
The Reapers are the real threat.
I'm with the Council on this one, Shepard.
Jeden mądry facet, którego nikt nie słucha.
I'm not sure they even exist.
But if they do exist, the conduit's the key to bringing them back. Stop Saren from getting the conduit, and we stop the Reapers from returning.
Tak, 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 tak.
Anything else?
Zero presji. Może dowalcie mi coś jeszcze.
We have one more lead. Matriarch Benezia, the other voice in that recording. She has a daughter, a scientist who specializes in Protheans.
O, masz córkę.
We don't know if she's involved, but it might Be a good idea to try and find her.
Jak ma takie same... Mhm. To pogadamy.
See what she knows. Her name's Liara, Doctor Liara T'Soni. We have reports she was exploring an archaeological dig on one of the uncharted worlds in the Artemis Tau cluster.
Eliara Tassoni? Okej.
Sounds like we should head for the Artemis Tau cluster.
It's your decision, Commander.
Jej, mogę robić co chcę, mogę robić co chcę, mogę strzelać do cywili?
You're Spectre now. You don't answer to us.
Your actions still reflect on humanity as a whole.
Nie.
You make a mess and I get stuck cleaning it up.
Nie możesz. Nie możesz, bo cywile są niezniszczalni. O, będziesz musiał sprzątać, to masz jak w banku, że zrobię jedną wielką kupę. Nie lubię cię. Uhu, będę uważać, będę uważać, żeby kupa była jak największa.
I'll try not to make things any harder for you, Ambassador.
Glad to hear it, Commander. Remember, you were a human long before you were a Spectre.
Eee, byliście człowiekiem.
I have a meeting to get to. Captain Anderson can answer any questions you might have.
Ta już nie jestem człowiekiem? Chryste panie. Dobra, powiedz jeszcze, co masz do powiedzenia.
Yes, Commander?
Is everything alright?
How are you holding up?
No!
Honestly, this isn't how I pictured my career coming to an end. Pushing papers really isn't my thing, but you're the one who can stop Saren. I believe in you, Shepard. If that means I have to step aside, so be it.
Tell me what happened with you and Saren twenty years ago.
It's close to twenty years ago now. Ambassador Goyle was our representative here on the Citadel. Like Udina, she wanted to get a human into the Spectres. She chose me. The Council sent Saren to keep an eye on me and evaluate my performance, just like they sent Nihlus to keep tabs on you.
Why do you hiding this?
Why weren't you honest with me?
It's not something I'm proud of. I had a chance to become the first human Spectre, and I failed. Saren made sure of that.
O rany. Znowu?
I think I deserve the whole story.
We had intel on a rogue scientist being funded by Batarian interests. He was trying to set up a facility to develop illegal A I technology out in the Verge. Alliance Intel had done all the work, but the Council wanted a Spectre involved. We compromised. I was assigned to help Saren in his investigation.
O rany.
We tracked the scientist to a refining facility on Kamala. He was hidden away somewhere inside, protected by an army of Batarian mercenaries. The plan was simple. Sneak into the plant, capture the scientist, sneak back out.
Aha.
Quick, quiet, and a minimum of bloodshed.
I'm guessing things didn't go as planned.
Mam ochotę powiedzieć, że to bez znaczenia.
Saren and I split up to cover my ground.
Szczególnie, że czas na nagrywaniu się kończy.
Then about halfway through the mission, there was a massive explosion in the refinery core.
Dobra, poczekajcie, poczekajcie chwilę, zaraz wracam.
Officially, it was ruled an accident, but I think Saren detonated it on purpose to draw off the enemy guards.
No okej, tutaj małe cięcie. Mhm. Au. E, okej, <laughs> ekstremalnie.
Sounds like overkill to me.
The explosion tore the refinery to shreds. The whole place was on fire. Black chemical clouds poured out into the atmosphere.
Uuu. Trzeba przyznać, że gość ma rozmach.
Nobody inside survived. There was a camp for the workers and their families nearby. Between the fires and the toxic fumes, the final death count was over five hundred, mostly civilians.
Jak już, jak już robimy rozpierduchę, to na całego, nie?
Saren The target was eliminated. Mission accomplished. And I ended up taking the blame.
No, skutecznie.
That ended all talk of me joining the Spectres.
Ej!
Saren caused the explosion.
Hm.
How'd he pin it on you?
In his report, Saren accused me of blowing his cover. He said it was my fault the guards were ready for us. He claimed that's why it turned into a massacre.
Miał być krótszy odcinek.
Saren's report was all the proof the Council needed to kill my chances of becoming a Spectre.
Hmm. No cóż.
Don't blame yourself, Captain.
I don't. I blame Saren. I think he wanted things to go bad. He was looking for an excuse to blow that refinery. Maybe he just likes the violence. Maybe he was just trying to make me look bad to keep humans out of the Spectres. If so, he pulled it off.
O, that's...
The only thing I care about is stopping Saren.
No właśnie.
You're right, Commander. It's no good living with that.
Papa.
I should go.
I'll be here if you need anything.
Urzekła mnie twoja historia. Dobra ludzie, zostaliśmy widmem. Dostaliśmy ten fajny statek. Popatrz, popatrzmy sobie na nasz fajny statek. Uuu, Normandia S R jeden. Uuu, czekajcie. O, leksykon. Dobrze. Expa czternaście. Popatrzmy na nasz nowy stateczek. Tak, już niedługo polecimy tym stateczkiem. Będziemy latać. Nie będziemy niestety nic strzelać. O, przydałaby się jakaś bitwa w kosmosie, nie? Ale będziemy nim latać, a wszyscy na tym statku są, nasz, są moją własnością od tej pory. <laughs> Dobra. Mm. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że was nie zanudzam tymi Mass Effectami, gdzie ciągle tylko gadamy, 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 gadamy. Teraz polecimy w końcu na jakąś, następnym razem polecimy w końcu na jakąś misję. A na tych misjach będzie jednak więcej akcji. No, że następną misję poświęcę na jakiegoś side questa, one są z reguły bardziej naładowane akcją. Dobra. Tak jak ostatnio. Trzymajcie się. Cześć.